To jest Wielki Podcast Maturalny. Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie 19. Zapisz się bezpłatnie na www.wielkapowtórkamaturalna.pl/podcast.
Dziś symbol i alegoria, podstawowe różnice i funkcje, jakie w tekstach kultury mogą pełnić. Co łączy symbol i alegorię? Symbol i alegoria to środki stylistyczne. Łączy je tylko to, że nie są rozumiane dosłownie. To przedmioty, osoby czy wydarzenia, które mają kierować myśli odbiorcy ku innym ukrytym treściom. Natomiast co je różni? Alegoria ma sens jednoznaczny, ustalony. Tylko jedno znaczenie, które każdy rozumie. Natomiast symbol cechuje wieloznaczność, czyli ma wiele znaczeń i każdy może rozumieć go inaczej. Zatem jakie funkcje i cechy alegorii i symbolu możemy wymienić? Alegoria może być motywem, przedmiotem, postacią, które poza dosłownym znaczeniem mają także sens przenośny. Występują w literaturze, sztuce, teatrze, filmie. Alegorię stosujemy, aby wzmocnić znaczenie opisywanego zjawiska, rzeczy czy sytuacji. Alegoria ma jedno rozpoznawalne znaczenie utrwalone w świadomości czytelników, więc alegoria nie pozwala na dowolną interpretację. Alegoria wymaga od odbiorcy pewnej wiedzy o tradycjach kulturowych. Na przykład patrząc na szkielet z kosą, wiemy, że jest to obraz śmierci. Kobieta z zawiązanymi oczami i wagą w dłoni jest znakiem sprawiedliwości. Liczne alegorie zawierają bajki. Występujące w nich zwierzęta pokazują pewne z góry określone ludzkie cechy. Na przykład osioł to upór. Mówimy uparty jak osioł. Wół czy pszczoła to pracowitość. Haruje jak wół, pracowity jak pszczoła. Lis to przebiegłość. Chytry, doświadczony, cwany jak lis. Sowa to mądrość. Mówimy sowa mądra głowa. Owieczka niewinność, może naiwność, baranki idące na rzeź. Natomiast symbol ma zasygnalizować odbiorcy znaczenie ukryte w utworze. Odczytywany jest w kontekście treści całego dzieła i jest nieoczywisty, zagadkowy. On może wyrażać głębsze treści. Symbol zawsze jest wieloznaczny, można mu przypisać wiele znaczeń, ale w każdym utworze występuje na ogół w jednym znaczeniu. Symbol pozwala wyrazić to, co niewyrażalne, czyli pokazuje sensy, których nie da się opisać słowami.
Zapamiętajcie sobie, że symbol nie tyle ujawnia swoje znaczenie, co je sugeruje. To odbiorca dopełnia je kontekstem historycznym, kulturowym czy swoim doświadczeniem, przez co może być odczytywany na wiele różnych sposobów. Na przykład gołąb, ptak w naturze dosyć agresywny, ale wiemy, że jest symbolem zdecydowanie innych wartości. Dla wielu ludzi jest symbolem miłości i dobroci. Człowiek o gołębim sercu. Po II wojnie światowej, między innymi za sprawą Pabla Picasso, stał się symbolem pokoju, chętnie wykorzystywanym przez różne prokomunistyczne ruchy i organizacje. Dla katolików gołąb to symbol Ducha Świętego. Albo na przykład spadająca gwiazda. Od zarania ludzkości uważana jest za znak nadprzyrodzony, któremu przypisuje się jednak krańcowo odmienne znaczenia. Może być zarówno znakiem nadziei, jak i zwiastunem nieszczęścia. Wąż może symbolizować zło, jak kusiciel ze Starego Testamentu, może symbolizować krzywoprzysięstwo, mówimy wężowy język, może symbolizować podstęp lub mądrość. Symbolem medycyny jest wąż opleciony wokół laski Asklepiosa, czyli Eskulapa. Symbole i alegorie można porównać do wyrazów w języku. Jeśli wyrazimy się używając powszechnie znanych słów obecnych w języku od dawna, no to zrozumie nas każdy lub prawie każdy. Jeśli tę samą treść przekażemy używając młodzieżowego slangu albo na przykład środowiskowej gwary, no to krąg rozumiejących nas odbiorców znacznie się zmniejszy. Jeśli odwołamy się do tradycyjnej alegorii albo do utrwalonej w tradycji symboliki, większość bez większego wysiłku powinna zrozumieć takie obrazowe przedstawienia. Jeśli jednak posłużymy się jakąś nietypową alegorią lub symbolem, który dopiero co przyszedł nam do głowy, no postawimy odbiorcę przed koniecznością rozwiązania zagadki, co mam na myśli. Podsumowując, alegoria ma z góry ustalony sens w kulturze i w tradycji i w każdym utworze występować będzie w tym samym znaczeniu, zaś znaczenie symbolu może być różne, zależne od kontekstu, epoki, intencji i doświadczeń autora dzieła. Tyle dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu, na który serdecznie Was zapraszam.